Witam, tu Aristejo. Zadanie na dziś: pokonać wrogą armię, awansować na wyższy poziom, udać się po posiłki. Tym razem pobijemy rybki. O, tu jest coś zakopane. Może od razu jeszcze sprawdzę. Nie, więcej już tutaj nie możemy wejść. Pułapki w całkiem fajnych miejscach. Hmm. Diabelska ryba. Mało życia. Atak dosyć słaby. Talentów nie posiada. Istota morska. Wrażliwość na ogień. dwadzieścia procent. Na minus, to dobrze. Widzenie w ciemności, postrach, horda. I przerażająca ryba. Hmm. Chyba mieliśmy z nimi już do czynienia, tak mi się wydaje. Ale pewności nie mam. A oczywiście deszcz ognia. Na początek musimy się pozbyć obserwatorów. Hmm, w tej chwili wydają mi się najbardziej niebezpieczne dla mnie. Hmm. Właśnie. Wulkan. Umieścimy go tutaj. O. Mhm. Co teraz? Aha, kulka. To ma sens, tylko że, że raczej tu bym uderzył. Mhm. Jeden obserwator to nie jest problem. Tym bardziej, że... O właśnie, ta wersja nie ma tych talentów, które a, no były takie bardzo negatywne. Tu. <laughs> No nie, no to jest akurat słabe. O, to by miało sens. Wiemy. No prawie. Ale to może mi pozwolić... Hmm. Tak, orzeszek zyska na tym jeden punkcik do rozwoju swojego. Aha, rybki zostały osłabione. A nie, no nie wygenerowało. No dobrze. O. <laughs> Hmm. A szkoda, chciałem dobić orzeszkiem. A tutaj, no to tylko krwawy pentagram, tak na wszelki wypadek. Ale nic tu nie robimy. Mam nadzieję, że wystrzelamy przeciwnika. O, właśnie. W sumie jest tutaj możliwość. Po pierwsze, użyjemy deszcz ognia. Czy może jednak tak? To chyba bardziej miałoby sens.
Aha. Natomiast tu użyjemy deszcz ognia od arcydemonów. Ale nie, no ja wolałbym jednak to zniszczyć. Gniazdo szerszeni. Niech będzie, że tak. Bo wiecie, zaatakowało przeciwnika, ale teraz w następnej turze mogłoby już bardziej nas. Hmm, czy ty byś mógł, Orzeszku, tutaj? No nie za bardzo. Może w następnej turze. Albo teraz. Zobaczymy. Bo jednak jakieś obrażenia zostały tu zadane. Hmm. Spróbujemy. Jest. Może uda mi się chociaż którąś z tych jednostek. Ale nie, one już oddały swój ruch, także nie, nie. Hmm. Osłabiamy? Możemy. Eee, tak. Nie, nie. Tutaj dajmy im powód, żeby atakowały. Ach, wulkan uderzył. Dobrze. Aha. <laughs> A nie mam szału, no właśnie. A, to tutaj nic. Tutaj prowokujmy. Pięknie. No nie no. Chociaż z drugiej strony. Może zbiorę szał, ale właściwie niby na czym mam to zebrać, skoro nie będę atakował? Nie, nie. Zniszczmy to i będzie po sprawie. No właśnie. Pięknie. I mamy nowy poziom. O to chodziło. Ha. Nie wiem, w co pójdę. Później to rozpatrzymy. Tutaj coś się znajduje. Zaraz to przeszukamy. Tutaj chciałbym się dostać do czerwonej runki, ale to nie teraz. Dom w lesie. Tutaj możesz kupować jednostki, zaklęcia oraz rzadkie artefakty. Hmm. Buty plus dwa do obrony, plus jeden do szybkości dla ogrów, trolli, wodzów, orków i olbrzymów. Kupię, żeby to rozebrać. A to plus dwa do obrony, minus dwadzieścia procent do skuteczności wampiryzmu i wysysania duszy wrogich żołnierzy. I to jest z zestawu szamana. Ha, trochę drogie. Niech to tutaj czeka. Kiedyś to kupimy, ale teraz... Teraz to nie jest dobry pomysł. Ja mam stosunkowo mało kasy. Co to jest trzysta tysięcy? Hmm.
Tym razem przenieśmy się na Białe Wzgórze. I tu się zastanowimy. Ha. Czyli Atrixus. Zdecydowanie. Tu możemy dodać rezerwę. Mhm. Właśnie. Nie, nadal niezwyciężeni. Hmm. A może ich wyciągnąć i chwycić skrzyneczkę? Ha. Ale nie, no na razie nie potrzebuję. A tu? Nadal fatalnie. Hmm. Czy to nie może się szybciej poruszać? W końcu jesteśmy na miejscu. Tym razem już będę musiał demony też kupować. Aha. I tutaj też. I teraz tak, co mi brakuje? Yy, to w schronieniu. Mhm. Tutaj. Cztery chochliki. To, tak się mówi, ale to może być całkiem solidna siła. Hmm. Pomyślmy. Na pewno mam za dużo czarów. Nie potrzebuję dwóch. Tutaj. Ha, no czterech nie potrzebuję. Trzy można by sprzedać. Ale stosunkowo mało kasy. Aha, bo ja nie rozwinąłem tej umiejętności. To może nie powinienem właśnie sprzedawać. Aż rozwinę. Ale kiedy ja to rozwinę? Ja teraz raczej idę w walkę. Hmm, niech będzie, że tak.
Tutaj nie potrzebują czterech na pewno. tysiąc dwieście. Reszta może zostać. Mało mam tych kryształków. Zobaczmy buty. Ha. Nie, nie, to możemy rozebrać. Aha, bo żeby rozebrać, to trzeba wyjść. Wyjść z tego zamku. O właśnie. Ile? Dwa. No, opłacało się. Hmm. A właśnie, jedna rzecz mnie zastanawia. Co trzeba zrobić, aby Łucja wbiła na kolejny poziom? Nigdy nie zdołam ci się dostatecznie odwdzięczyć za serca kapłanów, Daercie. Ale gdybym jakimś cudem mogła posmakować serca wielkiego kapłana Portlandu, stałabym się silniejsza, niż jesteś to sobie w stanie wyobrazić. W Netanie był najpotężniejszym kapłanem światła. Studiowałam z nim przed wielu, wielu laty. Muszę zdobyć jego serce. Pomożesz mi, Daercie? Czy on przypadkiem nie umarł? Hmm. Owszem, nie żyje już od kilku lat, ale miał w sobie taką moc światłości, że jego ciało oparło się rozkładowi. Jest równie świeżutki, jak w dniu, w którym wydał ostatnie tchnienie. Proszę, błagam, czy mogę mieć jego serce? Pozwól mi je zjeść. Potrzebuję go. Zdobądź je dla mnie. Zdobądź je. Zbezcześcić grób, poćwiartować zwłoki? Brzmi wspaniale. Ruszajmy do Portlandu. No może nie tak od razu, wiesz? Ja się bardziej zastanawiam, co tutaj mogę osiągnąć. Niestety na to, na co najbardziej mi zależy, to tu nie ma nadziei. A czy jest coś pośredniego? Hmm. To jest fajne, ale to też niestety nie dla mnie na razie. Za mało czerwonych runek. Tu musimy inwestować. A jako, że chcę się tutaj dostać... <laughs> Skąd ja wezmę dziesięć czerwonych, dziesięć zielonych i trzydzieści niebieskich runek? Hmm. No nie no, ale i tak muszę tutaj zainwestować. Mhm. Nie mam wyjścia. Muszę po prostu mieć tą ścieżkę. Albo może właśnie nie. Nie inwestujmy, poczekajmy. Niech się jednak pierw, wpierw to zbierze.
Tak, i tego będziemy się trzymać. Hmm. Właśnie, ja teraz bym chciał się do takiej mapy dostać. Znaczy nie ma pewności, czy to jest mapa, czy czar wędrowców, ale... Aha, to jest właśnie to. Odszukaj grób kapłana światłości. Pochowano go gdzieś w okolicy Portlandu. Tym razem przeniesiemy się od razu do yy, Inselburga. A to dlatego, bo mam tutaj... Hej. <laughs> Czyżbym wynalazł generator statków? Bo wiedziałem, że mam swój, ale ten... Ha. Czyli tak, mogę zmierzyć się z nimi. Hmm. A mogę powalczyć z armią drzewców. Tutaj. Hmm. Ale ten pojedynek zobaczycie w kolejnym odcinku.